Głos News, Andrzej Woszczyński. Jesteśmy na Marszu dla Zwierząt. Rozmawiamy z panią inspektor z OTOZ Animals. Wy jako inspektorzy do spraw ochrony zwierząt podejmujecie różne działania. Ile macie tak mniej więcej rocznie interwencji związane ze zwierzętami?
To tutaj akurat pan trafił trochę niekorzystnie, bo my jesteśmy otwarci dopiero od stycznia nieoficjalnie. Tak naprawdę od marca my jesteśmy Bielsko-Biała OTOZ Animals. Ogólnie przychodzi nam kilka interwencji w ciągu dnia, więc jest to dosyć dużo jak na tak młody zespół. Istniejemy niedługo, a tych interwencji cały czas przybywa. Wiadomo, że są to interwencje, które są łagodniejsze, ale też zdarzają się takie, które są naprawdę no, krytyczne dla zwierząt. Odbieramy zwierzęta, które są naprawdę w ciężkich warunkach przechowywane, w niegodnych w ogóle dla każdej żyjącej istoty. Najwięcej interwencji dotyczy psów i kotów, natomiast zdarzają się też no, oczywiście zwierzęta gospodarcze i tak samo staramy się jeździć, pomagać każdym zwierzętom, no bo każde życie jest ważne.
A czy mogłaby Pani podać jakiś taki ciekawy przykład z interwencji, które Państwa, powiedzmy, mimo tej pracy, ciężkiej pracy, rozśmieszył podczas interwencji?
Rozśmieszył? Rozśmieszyła mnie w sumie sytuacja taka, która mi przychodzi teraz tak na szybko do głowy. Jak mi pani powiedziała na pytanie, ile razy, ja się jej spytałam, ile razy pani suczka mniej więcej zachodzi w ciążę, no bo próbowaliśmy ją przekonać do sterylizacji. Pani mi powiedziała, że no mniej więcej tyle razy, ile pani maluje rzęsy. No to ja sobie wyobraziłam, że jeżeli ja maluję rzęsy praktycznie codziennie, no to to jest odpowiedź naprawdę poniżej w ogóle jakiejkolwiek przyzwoitości.
Dziękujemy za te parę słów informacji o OTOZ Animals. Życzę Wam przede wszystkim spokoju i spokojnych interwencji.
Dziękujemy.